Pięcioletnie dziecko zaczyna już pisać.
M C W w przeciągu pięciu lat napisało siedem dużych projektów.
Pięcioletnie dziecko ma nowych znajomych.
M C W swoją działalnością zdobyła ogromną liczbę znajomych i odbiorców.
Pięcioletnie dziecko ma wielu przyjaciół, z którymi spędza czas.
M C W przez pięć lat swojej działalności zdobyło wielu partnerów, z którymi współpracuje.
Pięcioletnie dziecko wyrabia wśród rówieśników opinię na swój temat.
M C W zasłużyło sobie na wzorową ocenę i opinię innych.
Pięcioletnie dziecko rozwija się i uczy, bo ma w tym wsparcie rodziców, przyjaciół i znajomych.
W M C W wszyscy wspieramy się razem, motywujemy i uczymy na swoich błędach. Nie jesteśmy tylko członkami stowarzyszenia, ale paczką znajomych, która chce razem działać.
Pięcioletnie dziecko wzięło już udział w wielu ważnych wydarzeniach.
M C W zrealizowało ogromną liczbę projektów i wydarzeń, takich jak kolonie, zimowiska, finały WOŚP, pikniki szkolne, wyjazdy i dużo więcej.
Za nami już pięć lat działalności. Dziękujemy.